Życie często stawia przed nami wyzwania, zmusza do trudnych decyzji, sprawia, że czujemy się zagubieni. W takich momentach nie potrzeba nam tylko motywacji, potrzeba nam osoby, przewodnika, mentora, który nie tylko pomoże wyznaczyć najlepszą ścieżkę, nie tylko nas zmotywuje, ale przeprowadzi nas krok po kroku przez cały proces do naszego sukcesu, do naszego rozwoju. Właśnie dlatego powstał Kompas Rozwoju. Projekt, dzięki któremu nie tylko wybierzesz najlepszą możliwą ścieżkę, zmotywujesz się, ale także projekt, w którym będziesz miał opiekę doświadczonego mentora, przewodnika, który przeprowadzi cię krok po kroku przez cały proces rozwoju, zmian do osiągnięcia przez ciebie sukcesu.